Czy bycie artystą jest ważnym elementem życia każdego człowieka? Oczywiście jest tak, że każdy człowiek może robić to, co chce, każdy człowiek robi to, co chce. Natomiast chcę powiedzieć, że tworzenie sztuki jest ważnym elementem życia człowieka i w pewnym sensie każdy człowiek powinien tą sferę mieć w jakimkolwiek stopniu aktywną, ponieważ sztuka to jest tworzenie tak jakby innej rzeczywistości w pewnym sensie i świadczy o pewnej aktywności duchowej poniekąd. Oczywistym jest, że nawet ludzie, którzy nie posiadają żadnej wiedzy i zrozumienia o duchowości, mogą tworzyć sztukę bardzo wysokich lotów, która zawiera niezwykle głęboki przekaz. Oczywiście najlepiej, gdy to idzie w parze, zdobywanie wiedzy, pogłębianie swojego zrozumienia. Natomiast sztuka zdecydowanie jest ważnym elementem.